Cześć wszystkim! Dzisiaj na warsztat weźmiemy sobie dyszę Airbrush. Jest to dysza za siedem złotych z Aliexpress. Różni się ona tym od zwykłej dyszy, że jest to dysza, która ma dodatkowy stalowy element wkręcany w mosiężny korpus. Zobaczymy, jak to się sprawdzi, czy to ma jakiś wpływ na wydruki i czy będą jakieś problemy. Zapraszam. Wszyscy wiemy, jak działa zwykła dysza w drukarce trzy D. E, mówiąc zwykła dysza, mam na myśli dyszę od E trzy D. E, zobaczmy, jak taka dysza sprawuje się podczas drukowania. Z drugiej strony dysza Airbrush powinna zapewnić wyższą, y, precyzję druku poprzez długi, szpiczasty czubek, prawda? Zobaczmy, jak taka dysza sprawuje się podczas druku. Dysza dotarła do mnie w około dwadzieścia dni, kosztowało to siedem złotych razem z wysyłką. Yy, Dysza ma średnicę zero przecinek cztery milimetra, jej jakość wykonania oceniłbym na bardzo dobrą. Niestety podczas pierwszych testów wydruku okazało się, że temperatura dyszy jest zbyt niska i ekstruder gubił kroki. Musiałem podnieść temperaturę dyszy o aż trzydzieści stopni.
Dysza taka, moim zdaniem, zastosowanie miałaby w wydruku nieplanarnym, ponieważ tam jest wymagana dość wysoka, jakby to nazwać, yy, przerwa między całością yy, głowicy a jej, że tak powiem, końcem. Yy, o tym Wam opowiem w innym filmie, co to jest wydruk nieplanarny i dlaczego dokładnie taka dysza by miała w nim przewagę. Podczas druku zauważyłem, że dysza przecieka w miejscu łączenia stalowego czubka z mosiężnym korpusem. Co za tragedia. Wydruk udało się dokończyć, jednakże przeciekająca dysza jest niedopuszczalna. Od lewej strony mamy wydruki na standardowej dyszy E trzy D. Na środku jest dysza Airbrush, natomiast z prawej strony są to wydruki z Endera. Można zauważyć, że jakość druku między dyszą E trzy D a dyszą Airbrush jest bardzo porównywalna. Moim zdaniem jedyną różnicą jest to, że dysza Airbrush właśnie przecieka i ma problemy z odpowiednią nastawą temperatury. Wydruki z Endera są swojego rodzaju wzornikiem do tego testu. Według mnie konieczność zmiany ustawień temperatury na wyższe yy, dyskwalifikuje taką dyszę z użytku w drukarce, jednakże ostateczną decyzję pozostawiam Wam. Podsumowując, czy kupiłbym taką dyszę, yy, aby zmienić w drukarce, której używam na co dzień? Nie, ponieważ yy, generuje ona dodatkowe punkty problematyczne, dodatkową, że tak powiem, kalibrację albo regulację temperatury w zależności od filamentu, ponieważ może być zupełnie inne ustawienie na przykład dla P E T albo dla A B S-u. No i dodatkowy ten punkt problematyczny, którym jest łączenie mosiądzu ze stalą, który, tak jak widzieliście, zaczął przeciekać. Zresztą tak jak się spodziewaliście tego na, na mojej grupie trzy D RepRap Polska. W opisie jest link, jeżeli chciałby ktoś dołączyć.
I to myślę, że to by było na tyle, co bym chciał Wam dzisiaj pokazać. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.